Alicja. Dziś podczas mszy świętej pokazałeś mi, Panie, hostię, z której spływały krople krwi. Jezus, żal mi moich chorych dzieci i krwawi moje serce. Wiem, co stanie się z każdym. Znam ból i cierpienie każdego, to, które jest i to, które będzie na ziemi i w wieczności. Gdy spadną krople krwi, które widziałaś, zadrży ziemia i zacznie się czas oczyszczenia. Powiedz to dzieciom, które są w stanie zrozumieć. Niech czuwają, niech będą gotowe stanąć z wiarą w sercu na przywitanie oblubieńca, który przyjdzie, gdy jego krew obmyje ziemię. Przyjdę w bieli i w słońcu, by zaślubić dusze wierne mojej miłości i rozleję moje morze miłości, aby zmyć ślady krwi i cierpienia i łez. I jak zorza zaświeci moja miłość nad światem, by nigdy już nie zgasnąć. A dzieci mojej czystej miłości będą zbierać jej promienie i rozdawać wszystkim. I tłumy będą garnąć się do nich, a światło mojej miłości napełni ziemię i blaskiem otoczy krąg świata. Alicja. Nie będzie mnie tu wtedy. Jezus. Z Twojej i Twoich sióstr i braci ofiary zrodzi się blask chwały miłości czystej. Będziesz na to patrzeć z moich ramion.